Dzień dobry, witajcie na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam jedną zdrapkę ekstra linię z numerkiem 11 i sobie chciałam trochę przygotować, widzicie, 11. Chciałam sobie trochę przygotować, nadrapałam trochę tych symboli, żeby to nie trwało za długo, bo wiadomo, że te początki to są nudne, dopiero później zaczyna się coś tam rozkręcać. No i moi drodzy, jest już linia, także będę drapała spokojnie, bo będę wiedziała, że nie jest na zero. Jest jedna zdrapka za 10 zł, czyli wkład w dzisiejszy odcinek to 10 zł, ale już jestem spokojna, bo jest linia. Więc szukamy kolejne symbole, a jest ich jeszcze 13, także jeszcze się wszystko może wydarzyć. <laughs> Zobaczymy, czy się jeszcze jakaś linia ułoży, czy nie. Zbliżamy i szukamy. Tu od góry będzie kolejnym symbolem będzie krab. Chociaż trochę w to wątpię, bo oni jedną linię dadzą i potem tak sprytnie tymi symbolami omijają, żeby się nic więcej nie utworzyło. Albo są puste symbole. Krabik jest jeszcze tutaj. Ale jak jest jedna linia, to ja już jestem spokojna. Nie będzie na pusto. Tak jak ten poniedziałkowy odcinek. Już myślałam, że jak się tak zaczął tydzień, to cały taki brzydki będzie. Ale nie. Coś tu się rozkręca. Dobrze, więcej krabów nie widzę. Kolejny symbol to będzie ptasior, ale ptaka ja nigdzie nie widziałam. Nie, nie ma ptaka. Kolejny to jest klucz. A klucza gdzieś widziałam. Zaraz poszukamy razem. Od góry jedziemy. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Tu jest kluczyk. Tu jest kluczyk. No to jeszcze dzwonek, ale nie, już tak właśnie jak drapałam, to widziałam, że na pewno dzwonka nie dadzą, bo za dużo linii by się utworzyło, a lotto to takie dobre nie jest, nie, nie. Dzwonek za dużo linii by dał. Łódź jest tu. I gdzie jeszcze jest łódź? Więcej nie ma, tylko jedna była. No właśnie, jedną linię dali i teraz będą takie symbole dawali, żeby już nic więcej nie było. Rowerek jest tutaj.
I więcej rowerku nie ma. Kolejny motylek. Motylek. Motylek był, bo ja zawsze go mylę z krabem. To jest motyl. Tak samo dzwonek z sakwą. Już chcę drapać, a przecież to nie to. Stop. <laughs> Dobrze, motylek, motylek. Tylko jeden był. No tak. Tylko jeden. Słoń, ale słonia to ja wcale nie widziałam, to nawet nie będziemy przesuwać, bo ja słonia nie widziałam, ale tak sobie jeszcze sprawdźmy. Słonia nie ma, przed nami balony. Teraz przed nami są balony. Balony były. Balony są tutaj. Balony są tutaj. O, i tutaj są aż trzy. Tak. I są jeszcze tu na dole. No dobra. A, nie, tu jeszcze są. Tu jeszcze są baloniki. Dobrze. Następne. Jutro, kochani, kolejna premiera. Ja jeszcze nie zdecydowałam, czy będę ryzykowała to 20 zł, bo te premiery ostatnie to są takie niewypały. Ja to bardziej czekam na te linie, szczęśliwe linie za 3 zł, które będą 14. No to na tę premierę czekam, to nie ukrywam. Można kupić więcej sztuk i jak nawet jak będą puste i przegrane, to tak bardzo nie boli i nie denerwuje. Jak 3 zł można nawet kupić 5 sztuk, to będzie 15 zł. No to też jak się nic nie trafi, to też nie będzie aż taka wielka tragedia, bo to nie będą takie wielkie pieniądze. No ale teraz jak za 20 zł coś wypuszczają i będzie znowu tak pustakowo, to nie wiem. Nie wiem, jeszcze nie zdecydowałam. Tu są leżaczki dwa. Chyba że się bardzo, bardzo skuszę i zaciekawią mnie, ale na pewno sobie najpierw pooglądam <laughs> premiery innych, jak one wyglądają, jak one wychodzą i w ogóle. I wtedy może jedną sobie do próby wezmę, zobaczę. Bo zawsze to taka ciekawość jest, nie? Jak wychodzi coś nowego, żeby sprawdzić, jak to będzie u mnie. No ale Więcej raczej nie. Więcej nie planuję. Teraz kwiatki. Skupiamy się na tym. Na tej zdrapce, bo już się kończą symbole, więc tu jeszcze był leżak. A teraz my szukamy kwiatki. Kwiatki są tu. Kwiatki są. Nie ma więcej. I ostatnie dwa symbole. To są lody. I to są lody. No właśnie, tak sprytnie tymi symbolami omijają, żeby drugiej linii nie dać. Lody, lody, lody. Nie ma więcej. Ostatni symbol to jest cytryna. I z góry szukamy, z góry nie ma. Ale cytryny nie było. No nie. To są już same puste symbole. Diamentu nie było, o dzwonku mówiłam, że nie dadzą, bo za dużo linii. Serca też nie było. Parasoli nie było. Diament, parasol, no tu się już powtarzają. No, powtarzają się. A tu jest jedna linia, której symbole sprawdzimy. Monetka była, arbuzik był i słoneczko tutaj było. Słoneczko. No to zbliżamy i sprawdzamy tą piękną wygraną. I sprawdzamy, co tu lotto nam daje. 10 zł zwrotu. Czegoż my możemy się więcej oczekiwać? Czego się więcej spodziewać? 10 złotych. Dobre i to. Zawsze jakiś zwrot i zawsze na jakąś nową zdrapkę będzie, nie? Tak jak mówiłam, zdrapka miała numerek 11. Kontrolne CCC. Bardzo fajnie, że odcinek nie był na 0. Tak jak ten brzydki poniedziałkowy. Niedobry. No ale takie też muszą być, no niestety. Nie można zawsze wygrywać. <laughs> Także życzę Wam bardzo pięknego dnia, chociaż nie zapowiada się, bo u mnie od rana leje, wieje. Ale to też jest potrzebne. Taka pogoda również jest potrzebna. Dla mnie niech pada, niech troszeczkę napada. Jutro życzę Wam udanej, bogatej premiery. Ściskajcie od tego lotto jak najwięcej. <laughs> Wyciskajcie jak cytrynę te wygrane z lotto. I dziękuję Wam bardzo za obecność, za oglądanie i do następnego odcinka. Pa, pa!